Znajdujemy się w domu studenta numer 7 Uniwersytetu Warszawskiego, w którym jest 370 miejsc, z czego 16 miejsc zostało zaprojektowanych z myślą o pełnej dostępności dla osób z niepełnosprawnościami. Tutaj myśleliśmy głównie o osobach z niepełnosprawnościami ruchowymi, ale też uwzględnialiśmy potrzeby osób z niepełnosprawnością wzroku.
Zdecydowaliśmy się na zaprojektowanie budynku zorganizowanego na planie wiatraka, co pozwoliło uniknąć długich anonimowych korytarzy, a w miejsce tego wprowadziło typologię opartą na kameralnych jednostkach sąsiedzkich ulokowanych w poszczególnych skrzydłach budynku i te jednostki są skupione wokół centralnego punktu, którym jest takie wielopoziomowe atrium z rozmaitymi przestrzeniami komunikacji, integracji czy kuchniami z jadalniami.
To, co musiało się zadziać, żebyśmy mogli połączyć ze sobą dostępność i wysoki standard i taką samą estetykę wszystkich przestrzeni, to było wprowadzenie idei projektowania uniwersalnego na bardzo wczesnym etapie, tak naprawdę jeszcze przed podjęciem prac projektowych. Zależało nam na tym, aby został on zaprojektowany w sposób uniwersalny. I dostępność została zapewniona nie tylko w specjalnie dedykowanych pokojach dostosowanych do potrzeb osób z niepełnosprawnościami, ale również we wszystkich pomieszczeniach wspólnych, takich jak wspólne kuchnie, pokoje pracy grupowej, również łazienki ogólnodostępne, które są na wszystkich piętrach, też są dostosowane do potrzeb osób z niepełnosprawnościami. Tak samo recepcja, świetlica czy sala gimnastyczna zostały zaprojektowane w taki sposób, aby nie wykluczać żadnych grup, w tym osób ze szczególnymi potrzebami.